Witajcie. Jak urozmaicić sobie trzygodzinny leniwy spływ? Wyciągając trupa z szafy. A najlepiej od razu kilka. Zapraszam. Jesteśmy w Gubinie, ale dziarsko zmierzamy do plastynarium von Hagensa po niemieckiej stronie miasta. To placówka zajmująca się preparowaniem zwłok, znana głównie z tych ludzkich. Jednak nie o sam dance macabre tu chodzi. Jest to solidna baza wiedzy, która w mniejszych dawkach przejawia się też w szkolnych podręcznikach do biologii. Tutaj pozbierana do kupy i z wszechmiar trójwymiarowa robi wrażenie na osobach nie mających patologa wśród znajomych. Założyciel ośrodka, doktor von Hagens, opracował nowatorską technologię plastynacji, która pozwala niezwykle wiernie zachować poszczególne organy, jak i całe ciało. W osobnej sali z płodami w różnym stadium rozwoju i niedorozwoju argumenty na poparcie swoich tez znaleźliby zapewne zarówno proliferzy, jak i pro-choice'owcy. Mocno zapada w pamięć plasterek z tłuściocha i chudego człowieka, motywując do wzięcia się za siebie. Największe wrażenie jednak robią zwierzęta, szczególnie te duże. Natomiast na pograniczu sztuki i profanacji są ostatnie ekspozycje. To one wywołują na ogół medialny szum i zainteresowanie. Szczególnie po naszej stronie Odry, gdzie szacunek do zmarłych ma się całkiem dobrze. To jest człowiek z pewnym luzem. Gotowi? Po lewej stronie widać budynki plastynarium, a tymczasem... Andzioł! No i co teraz? Lufa w krzokach. Jestem cały mokry w krzokach, a ty jeszcze... Pięknie. Stracę oko przez ciebie. To co, jednak małą będziesz chyba.
No mało.
Proszę. Zagadka, który brzeg należy do którego kraju? A tymczasem już na dzień dobry wita nas zacne bystrze, które gdy kto ma co cięższe cztery litery, to i do lekkiego podmoczenia może doprowadzić.
Uuu.
Uuu, ale fala.
Fajne było.
Mm.
Dalsza część rzeki aż po finisz wygląda właśnie tak. Płynie się samo. Jest to okazja poznać bliżej ludzi, z którymi mieszka się już od kilkunastu lat. Co tam się rzuciło? A ja w tobie cała nadzieja. Jednym z ciekawszych zajęć były wyścigi z czaplą siwą, która co i rusz przysiadała w niewielkiej odległości i chcący lub nie płoszyła się, gdy podpływaliśmy. Chociaż z drugiej strony było to na tyle częste, że bycie atrakcją było chyba wzajemne. Nie może sobie chłop wypocząć na tej wodzie, no. Nysa Łużycka to doskonała rzeka, by cieszyć się drobnymi przyjemnościami. Filmuję odcinek. W sumie można było nagrać jeden kawałeczek, reszta tylko powielić. Powiedzieć, że to już jest dalej. Wiosłuj, Leniu, a nie mamę wykorzystujesz.
Zapraszam ciebie. Ja jestem moralną, moralnym wsparciem tutaj.
Wyglądasz jak Audrey Hepburn. Wersja mleczna. Po prostu to jest autostrada, ale ta rzeka zabije nas lenistwem. Po prostu zaśniemy i popłyniemy do Odry i obudzimy się w Szczecinie. No i po nas. Ania, jak ty sterujesz, to ja nie będę miał kapelutka, tylko kask wojskowy. Zobaczmy, jak z tego wybrnął. Co dzikusy, bo ja albo filmuję, albo się ścigam. Cieniasy, cieniasy, weźcie kamerę w rękę.
To
Atrakcją w takich momentach jest na przykład wpływanie pod drzewa, a i most od swojej ciemnej strony zawsze wzbudza zainteresowanie.
Echo. Echo.
Powinniśmy teraz wstać i zaintonować hymn polski.
Już był taki słupek.
Polska, Polska, Polska.
To czemu nie intonowaliście?
Nie słyszałeś po prostu. A ja, ty znasz hymn polski?
Tak.
Który?
Nie.
To jest jeden ten oficjalny, jeden jest nieoficjalny, co się śpiewa jak ten, nikt nie podsłuchuje. Łatwość tego odcinka składa się nie tylko z braku przeszkód, ale i bystrego nurtu.
Nurtu na całej długości Gubin Kosarzyn. Oj, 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 oj.
Co się stało?
To taka piosenka. Piosenka młodych wioślarzy. Idealna do twojego wiosłowania teraz. Śpiewasz ze mną? Oj, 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 oj. Jo, było na końcu. Ważna uwaga, by nie przegapić punktów orientacyjnych przed miejscem odbioru.
Tak.
To jest domek zielony, a tam to jest boja.
Tak.
No nie, to
Też czekaliście na domek, który ma komin, psa i babcię, która...
Tu jest biały domek i tu jest zielona boja i mówiłem od początku.
A, dobra.
Tak jest, my mówiliśmy, nasz kajak ma rację.
Przepraszam sobie, to mówiłaś o niebieskiej boi.
Tada, biały domek.
Ale tata pomógł trochę.
Przegapiwszy metę, wpada się do Odry. Nurt jest na tym odcinku na tyle wartki, że mogą być trudności z powrotem, a na Odrze nie za bardzo jest gdzie w pobliżu wyjść komfortowo na brzeg i odebrać kajaki. Dlatego trzeba mieć się na baczności. W każdym bądź razie duch opiekuńczy z kajaki Gubin czuwa. Tytułem podsumowania. Nysa Łużycka to doskonała rzeczka na niewymuszony trzygodzinny poobiedni spływ. Ze szczególnym uwzględnieniem osób niepływających lub niechcących wycierać się po krzakach. Może to też być znakomity przerywnik między wymagającymi spływami, szczególnie że na końcu już w samym Kosarzynie, w chacie Skrzata, jest nader przecudnej urody baza, gdzie można zadokować na dłużej, a sam spływ potraktować jako jedną z wielu wakacyjnych czynności. Jest bowiem nie tylko gdzie namiot rozbić czy kampera zaparkować, ale też obiad zjeść, kawę wypić, ognisko rozpalić, przed komarem się schronić, grilla puścić z dymem, są sanitariaty, prąd czy możliwość naprawy roweru. No i właściciele, którzy przytulą do serca i odkryją uroki okolicznych rzek i nie tylko. Dla chętnych kajakowych doznań w opisie pod filmem umieszczam namiary na organizatora spływu. Podaję też link do plastynarium von Hagensa, gdzie znajdziecie dokładne namiary i aktualne ceny.